W sieradzkim szpitalu zmarła kobieta, której mąż zadał kilka ciosów nożem. Sprawca usłyszał zarzut zabójstwa i usiłowania zabójstwa. To 50-letni mężczyzna, który kilkakrotnie ugodził swoją żonę w brzuch i tym samym narzędziem ranił w klatkę piersiową znajomego. Do tej tragedii doszło w poniedziałek 18 października w jednej z kamienic przy ulicy Sieradzkiej w Błaszkach, w powiecie sieradzkim.
Na pytanie dotyczące zdarzenia, które miało miejsce w poniedziałek w godzinach wieczornych, możemy powiedzieć tyle, że we wspólnym miejscu zamieszkania pokrzywdzonych, jak i sprawcy, doszło w czasie towarzyskiego spotkania z udziałem niestety alkoholu do tragicznego w efekcie w skutkach zdarzenia, podczas której Karol B. ugodził wielokrotnie nożem swoją żonę, a następnie mieszkającego także wspólnie Jacka D. W wyniku doznanych obrażeń jamy brzusznej zmarła pokrzywdzona, natomiast drugi z pokrzywdzonych znajduje się pod intensywną opieką medyczną. Sprawcy, 50-letniemu mężczyźnie, mieszkańcowi Błaszek, ogłoszono zarzuty zabójstwa, jak również usiłowanie zabójstwa drugiej osoby pokrzywdzonej.
Kobieta zmarła w szpitalu, ranny mężczyzna walczy o życie.
Podejrzany skorzystał z prawa do odmowy wyjaśnień, nie przyznał się. Wskazał jedynie, że nie chciał nikogo zabić.
Wczoraj prokurator wystąpił do sądu o tymczasowy areszt dla podejrzanego Karola B. Decyzja zapadnie w ciągu 24 godzin.
Prokurator skierował wniosek o tymczasowe aresztowanie podejrzanego i sąd w ciągu 24 godzin winien go rozstrzygnąć, orzekając o izolacyjnym środku zapobiegawczym lub też nie uwzględniając. Wtedy prokurator będzie miał prawo złożenia na to zażalenia.